Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawienie niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Otalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką, to moje o poszeko, pragnę ofiarować, proszę Cię, Jezu Chryste, Matko Boże i świętość Trwostyno, o wysłuchanie naszych próśb, które dziś wspólnie to Was zanosimy. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi wotu. Które wytrysłaś wówczas z tej słodszego, serce jako strój miesięcy dla nas, ufam tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejdź królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyśmy mu pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przewodę Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod polskim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion, Stąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał, wstąpił na piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smatwych w stanie, żywo wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego lajeko poreststej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego tej Męki. Mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się nas i świata całego, dla jego męki. Mi się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mi się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mi się dla nas i świata całego, dla jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego pole męki Miej Cię dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz. I świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Mimiu się citle dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się citle dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się citle dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się dla nas i świata całego, dla jego męki. Mimiu się citle nas i świata całego, dla jego męki. Mimił sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miło dla nas i świata całego. Dla Jego tej męki, miej miło dla nas i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas i świata całego dla jego męki zatrzymajmy się dla nas i świata całego dla polestej męki mimiło się dla nas i świata całego dla polestej męki mimiło się dla nas i świata całego dla jego męki mimiło się dla nas i świata całego. Dla Jego Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki miej Cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, za nasze i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajek opolstej męki, mimiło się nas i świata całego. klejko o męki, mimiło się nas i świata całego. Klajek oporstej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko o polstej męki, mimiło się nas i świata całego. Klejko polskiej męki, że siedzi dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiął się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiął się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Tua Matko Boże, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez Mnie serce Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący wieczne posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami i z i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw, w swojej łaskawości, powierzchny Boże, przez święty jedyny, aby nasza modlitwa, praca, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o tarytua świętego dla kapłanów i siostrzakonnych. Duchu święty, Duchu mądrości, prowadź kapłanów, i siostry sakonne, Duchu święt, Duchu Światłości, Święcy kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu czystość, Święcy kapłanów i siostry sakonne, Duchu święt, Duchu mocy, zbieraj kapłanów i siostry sakonne, Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską. Niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskich i siostrzakonnych, ukształtuj na wzór, na serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętej trwałstyny z Panem pokiem Akaja.